Witam. Koniec lipca, 31. Damy rybkom trochę jeść. Kasza tu przygotowana, ale damy trochę jeszcze chlebka, żeby zobaczyć, jak towarzystwo wygląda z bliska. Kasza tu idzie na dno i tak nie bardzo widać. O, już głodomory już wiedzą, o co kaman. O. Ale widzę, też sporo jest niepotrzebnych tych karpi. Kiedyś wpuściłem, a widzę, się to rozmnożyło tutaj. Jest ich tutaj. No ale... Dobra, damy chlebka. O, głodne. Pieczywko smakuje. Poszły krzaki. Pogoda piękna. Słońce smaży. Wiciokrzew robotę robi, bo to w cieniu, tam ryby też siedzą w tym cieniu. Pod tym wiciokrzewem fajne tam wypłucenie jest. Ale właśnie nie wiem, czy czasami tam mi coś nie podbiera ryb, bo coś ilościowo coraz mniej tych jest. Albo mi się tak wydaje. No, już po chlebku? Już chyba tak. A trochę wody dopuszczę chłodniejszej. Pewnie ciepła woda. Dobra, damy jeszcze jedną kromeczkę. O. No chodźcie tu. Muszę kiedyś odłowić te duże, zobaczę jak wagowo i na długość ile mają, bo już dawno nie patrzałem. O.
No. I teraz kaszy damy. O, ładny, na bok się ten przekręcił, to spory widać jest. O, a ta jedna tutaj akurat nie widać. Biedulka taka niebieska tam pływa. Bez oka. Żeśmy kupywali, nie zauważyli, ale jakoś słabo rośnie, ale żyje. Taka niebiesiutka. Nie za dużo ona jest. Nie ma oczka jednego, lewego bodajże. O, tutaj właśnie była. No pokaż się. Pokaż. No, poszła na dno. Dobra, damy jeszcze kawałek. Ale tak, i ten garneczek tak przez cały dzień zjedzą. No tam jeszcze w tym małym oczku też się daje. Także nie tylko tutaj, nie? Ale i tam. O, już najedzone widzę. I na wieczór jeszcze raz się da i koniec. No, tak to wygląda. No. Woda leci z wylewki. No i to by było na tyle. Pozdrawiam i do następnego.